Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy pyszne, chrupiące gofry serowe. Nie na słodko, ale wytrawne. Możemy je zrobić nadziane szynką lub serem lub po prostu z dodatkami. Na bogato. Z bekonem smażonym i jajkiem i odrobiną majonezu lub sałatką świeżą i jogurtowym sosem. Za każdym razem będzie przepyszne śniadanie. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy robić gofry jak zwykłe, tradycyjne, na słodko. Oddzielamy białka od żółtek. U mnie dwa. Dwa żółtka i dwa białka. Białka za chwilę ubiję, ale tutaj sobie dodam resztę składników. Do dwóch żółtek dodam pół litra mleka, jedną trzecią szklanki oleju. U mnie szklanka zawsze ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Łyżeczkę proszku do pieczenia i pół łyżeczki granulowanego czosnku. Troszkę więcej niż pół łyżeczki soli. trzysta gramów mąki pszennej. Wszystko razem zamieszam trzepaczką, aż mi się ładnie połączy. I gotowe. Dodam jeszcze żółty ser. Żółtego sera mam około dwudziestu deko. Starłam na tarce o grubych oczkach. Również sobie domieszam. I gotowe. Jeszcze tylko ubijemy na sztywno białka. Białka ubijam ze szczyptą soli. I gotowe. Teraz jeszcze dodam białka do mojej masy i wymieszam delikatnie. I gotowe. Teraz będziemy je smażyć w gofrownicy ustawionej na maksymalną moc, żeby gofry wyszły chrupiące. Musimy rozgrzać naszą gofrownicę. Ja już sobie ją rozgrzałam. I posmarować olejem lub spryskać w sprayu.
Olejem spryskuję tylko raz przed usmażeniem pierwszego gofra. Potem już nie.
Łyżką nakładam ciasto na gofrownicę i smażę gofry. Około czterech do pięciu minut.
I gotowe. Nie są miękkie, są chrupiące. Idealne. Możemy smażyć znowu.
Są pyszne. Teraz zrobimy gofry nadziane z serem dodatkowym i szynką konserwową. Oczywiście dodatki mogą być zupełnie różne. Możecie dać w środek paprykę lub pieczarki lub chrupiący boczek. Ja daję klasycznie, jak do tostów. Trochę ciasta najpierw, później szynka i ser i jeszcze trochę ciasta na wierzch. I smażymy.
Usmażone z żółtym serem i z szynką. Pyszne, chrupiące na zewnątrz i delikatne w środku. W zasadzie co chcecie, możecie tam do nich do środka dać. Dla tych, co nie boją się odrobiny kalorii,
Dodatki na wierzch możecie dobierać pod siebie. U mnie dwa rodzaje. Odrobina majonezu, chrupiący wędzony boczek, ugotowane na twardo jajko, może być również na miękko, jeśli lubicie, i odrobina szczypiorku. Lub w drugiej wersji, odrobinę lżejszej, z sałatą, może być dowolna, u mnie lodowa, ale może być masłowa albo rukola. Do tego świeże warzywa, ogórek, pomidor, czerwona cebula. Możecie dać również odrobinę jajka. Wszystko polać delikatnym jogurtowo-ziołowym sosem na bazie jogurtu, deczka majonezu i sosiku do sałatek. I sól. I gotowe.